Blisko Gual, Kun wybiera Elitima. Jurgen Elitim, znów dobry, mierzony przerzut do Josue. Josue wystawia tę piłkę Sliszowi. Nie wiem, czy ona podskoczyła tam gdzieś, że nieczysto uderzył pomocnik Legii.
Ależ jest miejsca przy liniach bocznych. W tej chwili Josue chciał to wykorzystać, kompletnie nieniepokojony. Sporo miejsca ma Kun, ale rzadko Legia tej broni jeszcze używa. I znowu 2 na 1.
I tym razem pokazuje się Pekhart i Slisz w roli prawoskrzydłowego. Slisz, Kun i w poprzek bramki Wszołek i gol! Marc Gual, Paweł Wszołek podaje tę piłkę na główkę Hiszpana i Legia wyrównuje w 26 minucie. No wyglądało to trochę przedziwnie, jak ta piłka najpierw od prawego do lewego, od lewego do prawego, ale trafiła tam, gdzie trzeba. Gual, trzecia bramka dla Legii w tym sezonie.
Legia nie lubi nudy, wykorzystanie znowu szerokości boiska. Obok Paulinho, obok Dalsgaarda tego miejsca jest bardzo dużo. Nie nadążają za tym środkowi pomocnicy. Zobaczmy, to jest sytuacja, gdzie spokojnie mógł asekurować boczny pomocnik, który jest blisko środkowej strefy boiska. Nieczysto Wszołek, ale już nas to w ogóle nie martwi. W świetnym miejscu Gual. Dziwi łatwość i swoboda, w jakiej Patryk Kun w kolejnym pucharowym meczu znajduje sobie sytuację do zdobycia bramki. Jeszcze te liczby po stronie Patryka nie figurują, ale miejmy nadzieję, bo dzisiaj to jest dobry mecz Kuna.
Marc Gual miał strzelać bramki dla Legii i strzela bramki dla Legii. Już w tej chwili druga w europejskich pucharach, trzecia łącznie. Legia zatem odrobiła stratę. Jeszcze patrzyłem na powtórki, zobaczyłem ten